W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Psalmów. Miłujcie Pana wszyscy, co Go czcicie. Pan zachowuje wiernych, a odpłaca z nawiązką tym, którzy wyniośle postępują. Bądźcie mocni i mężnego serca, wszyscy, którzy pokładacie ufność w Panu. Dobry Boże, składamy Ci dzięki za miniony tydzień, za to, że pozwoliłeś nam przeżyć go w bliskości z Tobą i po raz kolejny przeżywać tak piękny dzień, jakim jest niedziela. Dziękujemy Ci za wszystko, co nas ucieszyło, ale również za to, co było dla nas trudne. Wiemy, że jeśli dopuściłeś to do naszego życia, wzmocni nas to i ukształtuje naszą duszę. Wszystko, co czynisz, jest dobre i piękne, a my zawsze będziemy Cię za to wielbić. Panie, prosimy, błogosław nas i wszystkich, których kochamy. Przepełniaj nasze serca prawdziwym Bożym męstwem. Spraw, byśmy umieli pokonać każdą życiową przeszkodę i nie ulękli się niczego, co przyniesie nam los. Błagamy, niech Duch Święty buduje nas od wewnątrz. Niech każdego z nas obdarza swymi cudownymi darami i pozwala nam żyć w pokoju z radością serca. Na Twoje dobre dłonie składamy nadchodzące dni, prosząc o Twoją opiekę nad nami i naszymi bliskimi. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!